No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Frinu i dzisiaj sobie zagramy trochę dziwnym pikiem, do którego od razu wam pokażę runy Graves na midzie. Będę grał pod Lethality, tylko muszę ich tam poustawić, ja pierdzielę, akurat zaczęła mi jakaś mucha latać, mordeczko, w pokoju, mam nadzieję, że to mi mega nie przeszkodzi. Gram Gravesem na midzie pod Lethality i powiem wam, że niby brzmi jak troll. Chodzi shit Graves na midzie, Frinu, dlaczego to robisz? No, może trochę troll, ale e, znaczy nie wiem, czy to troll w sumie, można się kłócić, bo na przykład taki jeden gościu na Westie w poprzednim sezonie właśnie tym Gravesikiem, o, e, właśnie <laughs> właśnie Gravesikiem na midzie, no wbił top dziesięć ch- Challengera, nie? Na Westie, więc kurde ciekawy pick. Mordeczki. Korzystając z okazji powiem też, że gram z widzami. Jeśli chcecie ze mną zagrać, no to oczywiście zapraszam na Discorda. Z Discorda biorę sobie ziomeczków do gierki. No Discord jest super i najłatwiej w ogóle jest kozacko. I ten Rengar znowu tam próbuje, ale niestety mam trochę za mało H P. Czy ja jestem w stanie Zoe zabić? Kurde, nie wiem, bo ten Graves na midzie to tylko puszuje i ciśnie bekę z przeciwnego dżunglera, nie? Ogólnie. Może niekoniecznie z przeciwnego dżunglera, ale ogólnie ze wszystkich. To ja jestem w stanie ją zabić. Tutaj Rengar idzie, ale ja mam strategię, która się nazywa e, wyjebane w dżunglera. Czy ja zginę? Tam jest Rengar. No, no, no. Siem, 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 kuciuzie. Nie no, ja muszę ten... Ja się idę walić pod turet po prostu, nie? Mam nadzieję, że Zoe nie dostanie golda. Okej, executed i jest mordeczko y, super. To jest taka dobra taktyka, jeśli nie macie jak uciec totalnie. Mm, znaczy można się kłócić, nie? Niby mogłem tutaj jakoś tu, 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 coś tam e, przez ścianę, nie? Ale patrzcie, ja dostałem executa i nikt nic nie dostał. Ja tak naprawdę zrobiłem takiego recalla i jest e, kozacko. Dobra, będę szedł pod Lethality Gravesa. Trochę Lethality, trochę to jest healingu. Tak szczerze, nie przyglądałem się za bardzo e, buildem. I to jest trochę kombinacja właśnie tego Gravesa, co wbił e, top dziesięć na Westie. Trochę jego playstyle, że sobie właśnie puszuje ciągle. I trochę też od L S-a. Nie wiem, czy wiecie, kto to jest L S. Ja się wbijam w ciebie totalnie. Pięknie, Electrocute. O, Nuners leci. Pięknie, tutaj trochę unlucky. Okej, trochę unlucky, bo miniony blokują strzał Gravesa. To jest jedyny champion w grze, który właśnie ma blokowane autoataki przez miniona. E, przez miniony ogólnie, przez wszystko tak naprawdę, bo on ma shotgun.
E, co ja chciałem powiedzieć, że trochę inspirowany to jest L S-em, czyli ten ziomek, co tam coachem jest i komentator, znaczy komentator, nie wiem, taki content creator w sumie. I on właśnie coś tam nagrywał z tego e, Gravesika. Grał nim na topie, ale jakoś też trochę się zainspirowałem tym Gravesem z mida po prostu na Westie. No i co? Mam sobie cztery jeden, tak po prostu, więc jest super. Składam moje itemy i w sumie buty bym złożył, ale niestety nie mam hajsu na całe. Więc wezmę sobie tak, bo <laughs> śmieszne, bo w tym odcineczku właśnie tego L S-a to Graves był odpowiedzią na Gwen, że taka kontra, nie? Ale w sumie tak zobaczyłem, kurde, jaki to ma damage. Ja pierdzielę, ty, ja też sobie tym pogram, nie? No i właśnie jest coś takiego, tutaj na bocie trochę dziwnie mają, ta Caitlyn z Ghostem i Healem, co ciekawe, niby teraz myślicie, ha, Frinu noob gra na gościa, co piąty level dopiero bił, nie? No właśnie gościu ma pięćdziesiąty i się <laughs> zastanawiam, o co chodzi. Może mu nikt, może nie wie, że może zmienić summonerki. Może sobie gra solo for fun, niech sobie gra. Właśnie League of Legends to jest gierka, pamiętajcie o tym, <clears throat> więc gry mają dawać fun. Ja sobie to puszuję, jest super mega dużo farmy. Tutaj Zoe leci, ciekawe czy da radę ją coś tam szturchnąć i coś tam sobie porobić, o. O, chyba da radę, jak zostanie zdążyła dać. Q w ścianę, pamiętajcie, jeśli ch-, <laughs> będziecie chcieli pograć sobie tym Gravesem, tylko proszę nie na rankeda. Najpierw przetestujcie sobie na normalku, tak jak ja to robię. Myślę, że Graves jest dobrą odpowiedzią na Katę, bo na Katę wszystko jest dobre, więc jak zobaczycie w enemy Katę, to weźcie sobie Gravesa i tak wygracie na chillu. <laughs> tak, tak szczerze, niestety taka jest smutna prawda. Przynajmniej dla mnie, że kurde, ta Katarina to taka useless trochę, jeden na jeden, ale i tak jest fajnym czempionem, lubię nią grać. Ale coś ostatnio nie oddaję, to trochę zmieniłem czempiony. Siemanko, Rom. Okej, pięknie. Może ten Ignite nie był potrzebny, ale ja wyznaję zasadę jebać Yasuo. E, dlatego właśnie go zignitowałem. A co ty robisz, byku? Pięknie. Jest naprawdę ekstra. <clears throat> Dobra, jest, już jest sześć jeden dwa w siódmej minucie. Genialnie, biorę sobie tak. E, następnym itemkiem Lorda Dominika bym... Ojej, jego tu nie ma. Lorda Dominika bym e, chciał, to też bardzo fajnie działa. Jeszcze zmienię trinkecika. Pięknie, super, zajebiście. Ten Relentless Hunter, jeszcze muszę Kleda zgankować. Ten Kled ma dwa zero. Czy to będzie problem? Myślę, że nie będzie za bardzo, bo mam dużo healingu i też E moje daje armor, nie? E, I to się, ten armor się stakuje do ośmiu, więc sześć razy osiem to jest czterdzieści tysięcy. Ile jest sześć, osiem, sześć, trzydzieści, czterdzieści, czterdzieści osiem, to się pomyliłem. Powiedziałem czterdzieści osiem, czterdzieści tysięcy, a to tylko daje... <laughs> A to tylko daje ten czterdzieści osiem, więc okej. Zaraz przyjdę na topa. To sobie tak pusznę. No Graves ma dosyć mocny pushing. Pamiętajcie też, żeby blisko turecika bić, żeby to wszystkie strzały trafiały, bo jak tak bijesz z daleka ziomek, to mniej damage'a zadaje. Teraz plating spadł, ale było sześćdziesiąt sześć, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć, więc każdy strzał się liczy. Turret shot został, dostałem, ale co z tego, ja się i tak wychylałem, idę na topa. Drugie chyba E się maksuje na Gravesie. I też fajny, fajna rzecz, że autoataki to trochę C C, nie? I od razu e, ten shield jest e, u kraba rozwalany, więc pięknie. Tam na topie jakaś fiesta. Może nie fiesta, ale taki pojedynek jeden na jeden. Smoke screen, siemanko, nic nie widzisz. Nie, nie jestem w stanie go zabić niestety, ale s-, e, spadł ze swojego roweru. <laughs> Więc jest kozak. C J może usiądzie później na Skarlu, więc kozak. Idę sobie tutaj szybko. No ten Rengar trochę do tyłu, nie? Wiecie co, jakbym bardziej się na niego sfokusował, myślę, że no on mógłby mieć teraz nawet czwarty level. Siemanko. Taki mam damage z jednym itemkiem. To jest, ten Graves to trochę taka ręcz Qiyana, nie? Bym zarzucił. Że Qiyana naprawdę... O, mogę reda? Pięknie. Że Qiyana taki one-shotcik totalny, nie? A Graves to taki właśnie ręcz Qiyana. Dobra, pięknie ten turecik. Holy shit, jak ja mam damage. Naprawdę cudowny. Chciałbym też Kleda tego zabić, nie? Żeby po prostu być perfekcjonistą i mieć wszystko Relentless Hunter s-, yy, sfarmione. Ja się cofnę, nie chcę było. Yy, nie chcę. By nie chcę. O ty kurde, no to teraz pożałujesz, nie? Tesznęła się. No i po co mi przerywałaś? Jak mi przerywasz Ricola... Yy, czekaj, czekaj, zaraz wymyślę. Jak mi przerywasz Ricola, to będzie cię bolała głowa. He. Nie wiem, czy to się rymowało, ale co z tego. Mordeczko. No, Rengar? Nie no, on mi nic nie zrobi. Ja się po prostu cofnę na środku linii. O, ulti wbił. Dobra, jednak chcę. Nie wiem, po prostu na autoataczki. Więc na chillku. jedenaście jeden, pięknie. W sumie zaraz będę miał cały item. Tylko, kurde, nie, nie lubię tak bez many chodzić. No ja pierdolę. Zoe. Jak ona mnie denerwuje. Zoe to jest takie imię, że jest chyba wykorzystywane w każdej grze, nie? Bo jest w lolu, w The Walking Dead też była. Gdzieś tam jeszcze była, chyba w Left four Deadzie też.
Więc ciekawie. Irelka? O, z Irelki był odcinek niedawno, albo będzie dopiero wrzucony, nie wiem, bo nagrywam je tak trochę na zapas, bo ja przy, przybrałem taką nową taktykę, że ja będę sobie nagrywał odcineczki na zapas i wtedy będę sobie robił streamki, mordeczki, i nie będę się martwił, że nie mam odcinka później i nie chcę też dawać filmów z live'a. Dla mnie to jest tak średniawo. Ja pierdzielę, ten Electrocute daje trochę oleju. Oleju? Daje trochę benzyny do tego pożaru. Damage'a. Kurde, jaki piękny cytat, nie? Ulti? <gasps> No co? dziewięć H P, teraz to nie wyglądało, jakby to był kozak damage, nie? Mordeczko, bo ty teraz myślisz, że to nie jest kozak damage, ja ci zaraz pokażę. Nie, no kurde, teraz to smutek jest totalny. Dobra, i mam dużo pieniędzy, następnym razem go zabiję. Wiecie co, ja teraz mogę sobie robić coś takiego, że wezmę po prostu przeciwnika blue. I to naprawdę z prędkością światła. Jeszcze wezmę, pójdę na topa, bo ten Relentless Hunter musi być wystakowany, bo mi to nie daje spokoju, mordeczko. Musi być wszystko wystakowane. A ten ma wardy. Po co grasz wardy, nubie? Bądź prawdziwym mężczyzną i jak ktoś do ciebie przyjdzie, to stań do walki. Dobra, cofam się po prostu do bazy jak jakiś nubek. Albo się nie cofnę do bazy, tylko wezmę sobie Krabissimo za darmo. I czy to był Rengar? Czy to była Zoe? No jeden z nich na pewno. A to Zoe była! Ty, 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 pa, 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 pu, pu. Darmowy killek. Nice. Frinu dżungla. Gram na koncie Frinu dżunglę, bo tylko na nim mam ten. Eee, tylko na nim mam Gravesa. Co on tak pinguje? Czy to jest Redzik? Czy... A Rengar na bocie? Co on tak pingował? Nie wiem, dobra, ja się cofnę po prostu do bazy. Dobra, wezmę sobie tak. No jej, dobra. Wezmę tego Reda. Dzięki. O, fuck. Okay. Wezmę sobie Reda. trzynaście jeden trzy. Za niedługo będą one-shoty. W sumie, kurde, jakby... Eee, moment, wezmę sobie tak i teraz po prostu jakiś Lethality Champion Collector. Nie chcę kolektora. Wiecie czemu nie chcę kolektora? Bo podobno takie statystyki ma słabe. pięćdziesiąt pięć. Niby kryta ma w sumie. Niby ma kryta, to wiecie co? Chyba go złożę. No jak, jak się na Grace'ie strzeli kryta, to też jest naprawdę masakryczny damage. Może nagram później Gravesa pod healing w sumie. Bo to jest taki Graves pod y, damage, lethality, a Graves pod healing to też był denerwujący.
Mi się wydaje, że nawet swoją drogą mógł być w mecie. Tylko właśnie grany tak na linii. Bo on ma naprawdę bardzo moc-, mocny push, jak widzicie. Rzucam Q i praktycznie wszystkie miniony giną. Więc to jest piękne. Ty, co ty tam chcesz ode mnie? Ty, ty, ty tam kocie, ty. No on się mnie boi, nie? Po prostu go zabiję. Tylko ja mam mały auto-atak wręcz. O. Przyniosłem ci go. <laughs> Mordo, to dla ciebie. To ja sobie pójdę teraz na bota. Pójdę sobie na bota, tak jak poleciałem na Cypr. Na Cyprze było super. O, nie zdążyłem tego. Nie wytimingowałem tego dobrze, ale ona i tak się mnie boi. Nie no, ja tutaj chciałem się fles-, sfleszować. Anulowałem autoatak. Co? O kurde, ej, teraz to autentycznie w szoku jestem, co się wydarzyło. <laughs> Ja nie zwróciłem uwagi na swoje H P. O, no, no. Pięknie, pięknie. Idzie do krzaka, żeby ultować. To mi się naprawdę podobało. Ja też tak robię, jak gram Nunu na midzie. Ja chyba wszystkim gram na midzie.
Ally has been slain.
Dobra, to było trochę unlucky dead. Trochę mi smutno z tego powodu. Ale na spokojnie, monster był wybity, więc wstaję i lecę dalej. Nie musiał być koniecznie monster wypity, żebym wstał i leciał dalej, nie? Bo żeby wstać i lecieć dalej, no to mordeczko, wiesz co, wystarczy, wystarczy odrobinę wiary w siebie, wiesz? <clears throat> Nawet jeśli upadłeś, wystarczy, że pomyślisz sobie, po co ja to robię? Po co ja wstaję, ciężko pracuję nad sobą, a no tak, żeby w przyszłości być szczęśliwym człowiekiem. No i wstajesz, nie? Wstajesz z pełną energią. I mordeczko, lecisz do przodu, bo to nieważne ile razy e, upadłeś. Liczy się ile razy powstałeś i lecisz dalej do swojego celu. Bo wiesz co ci powiem, mordeczko? Ludzie i tak się nie patrzą na twoje staranie. Lu- ludzie widzą tylko to, co osiągnąłeś. Myślisz, że ja mam czterdzieści jeden tysięcy subów i co? No znalazłeś mnie chyba pierwszy raz, może tam trochę wcześniej, ale ja też miałem zero subów na początku. Nie odpuściłem, odcineczki są nagrywane i lecę dalej. Może się uda coś więcej osiągnąć na tym YouTubie. Ja właśnie na to liczę, dlatego nagrywam między innymi ten odcinek i też chcę go nagrać. No kurde, fajnie tak. Naprawdę przyjemnie się nagrywa te odcineczki, jak sobie gram tym Gravesem. Może trochę gardełko boli, nie? Może tam, jak już mam coś wymyślić. Eee... O ty kurde. Nie no kur... <laughs> Dobra, aż tak to nie można jednak <laughs> się wbijać. Może trochę gardełko boli, ale... Znaczy gardełko boli, jak się nagrywa czterdzieści filmów pod rząd. Jak wy... wyjeżdżałem, wylatywałem w sumie na Cypr, to właśnie musiałem nagrać chyba szesnaście filmów w przeciągu trzech dni, ale wszystko było na chillku.
To i tak na streamie się więcej gada niż na tych odcinkach. Więc bez problemu. szesnaście trzy sześć jest naprawdę ekstra. Ja mam taki build i myślę, kurde, Infinity Edge mi proponuje. Ja bym nie chciał czegoś takiego. Ja właśnie chciałbym Mm, pójść pod Lethality. Dlatego zakładka Assassin i Youmuu sobie złożę. Mm. Youmuu ewentualnie Edge of Night, które też jest spoko, taki, takim defensywnym itemkiem jest. Więc ślicznie. Dobra, co tu chłopaki na midzie są? Moi ziomeczki z Discorda. Bo grałem z ludźmi z Discorda oczywiście, moimi kochanymi widzami. Jeśli chcecie ze mną też zagrać, no to zapraszam na tego Discorda. Nie wiem, czy o tym mówiłem, ale mówię teraz. No ten Kled to chyba się nieźle zdziwił, nie? Pięknie. Akurat kryt wszedł. <clears throat> Więc też super. <laughs> Ja mam siedemnaście killi, lol. Ja nawet nie wiem skąd. Siema Zoe. Zoe to też taki champion, taki, taki, taki jeden, taki drugi. No, rzuca tą kulą. Ja lubiłem swojego czasu grać Zoe. Ogólnie granie Zoe też jest przyjemne. Może kiedyś nią znowu sobie pogram, ale to raczej na koncie Frinu Mage, bo ja mam tych kont to Frinu Dżunglę, mam konto na każdej linii. <laughs> Może nie gram codziennie na każdym, ale mam to konto. No i chciałbym pod koniec sezonu też bić diament. Może mi się uda na tych wszystkich kontach. Zobaczymy. Ja się lekko cofnę. Wezmę sobie... O, albo pomogę temu Threshowi w sumie. Ja pierdzielę, jaki damage. Jeszcze ten Electrocute. Daje oliwy do ognia. No nieźle. Po prostu sobie chodzę i strzelam. I jest kozacko. Graves jest najlepszy, jak ludzie podchodzą do niego, nie? Więc jak jest na przykład taka Caitlyn, taka Zoe i stoją daleko, no to Graves nie jest taki dobry, nie? Ale mimo wszystko, jeśli właśnie on ma taki mocny push, że widzieliście, co się stało z Rengarem na drugim levelu. Ja miałem nawet pierwszy level. Na pierwszym levelu się udało go zabić. No i teraz jestem po prostu chodzącą potęgą. I przeciwnicy nic nie mogą zrobić. Chyba że ja tak zadecyduję, że coś mogą. Chcielibyście mieć taką moc, że właśnie przeciwnicy nic nie mogą zrobić, dopóki im nie pozwolicie? To to jest chyba czas na Gravesa na midzie. Ten się flesznął. Kurde, ja bym się też flesznął, gdybym miał. <laughs> Okay.
Your team has destroyed.
Ja chyba muszę ten czat wyłączyć. O!
Okej. dwudziesta minuta. Gathering Storm wszedł na następny poziom, ale to chyba i tak będzie koniec gierki. No chyba koniec, trochę szkoda. Coś tam jeszcze sobie postrzelam, ale no. Kurde, ale oni są toksyczni. Nie, nie lubię toksycznych ludzi. Toksycznych ludzi trzeba wyrzucić z życia. Dobra, koniec gry. Okej, dobra, także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podoba. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. Czekajcie na następne odcinki. Mordeczko, uśmiechnij się, bo masz naprawdę cudowny uśmiech. Trzymaj się i cześć.